Właśnie idę tutaj sobie ścieżką, chciałem przejść na jedno pole i patrzę i ze ścieżki zacząłem to. Nieprawdopodobne, zaraz podejdziemy. Co to jest? No po prostu, no ile to jest? sześć metrów od drogi, może jest około dziesięciu. Zobaczcie, co tu leży, no po prostu piękna sztuka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Szesnastak. Szesnastak, jaki piękny. Ale szeroki tutaj, naprawdę. Niewiarygodne. Co za piękna korona. Świeży. Świeży, możecie zobaczyć. Piękny kolor. Zaraz sprawdzimy mniej więcej waga. O, około trzech kilo będzie miał, ale no nie dziwię się. Zobaczcie, jaki szeroki. Tutaj piękny. Kurde, taki dzień z początku nieudany. Trochę nerwów, ale jak się coś takiego znajdzie, to się zapomina. Zaraz się tu pokręcimy trochę. Może coś jeszcze znajdziemy.